Witajcie moi drodzy. Dzisiaj nadszedł dzień, wsadzam do gruntu zakupioną kilka dni temu od Piotra z kanału Kanna w egzotycznym ogrodzie Gunnerę. Gunnera Manicata. Dziękuję, Piotr, za tą roślinę. Długo na nią czekałem, ale w końcu mam i ja. Zobaczcie, jest zdrowa, serducho duże. Pojawiają się już pierwsze listki. Była oddzielona w tym roku, więc wiosnę może mieć gorszą, wiadomo, ale już i tak bardzo, bardzo ładnie rusza. Więc daję ją do ziemi. Będzie w takiej rabacie, gdzie jest dość mokro, dość wilgotno i myślę, że sobie poradzi. A więc do dzieła. Ok, otwór wykopany. Głębokość siedemdziesiąt centymetrów, szerokość sześćdziesiąt. Dwie takie duże taczki pełne z tego, z tego dołu wyjąłem. No i teraz zastąpię to ziemią. Tutaj, jak widzicie, ziemia jest taka, to było ziemia na podniesienie terenu, więc jest taka e, gliniasta, e, mulasta, coś takiego. Pod spodem jest glina. E, I e, uzupełnię to ziemią lekką, taką e, uniwersalną, e, z e, perlitem e, i obornikiem granulowanym oczywiście. Obornika bardzo dużo, bo jak wiemy, e, Gunnera lubi dużo pokarmu. Więc przygotowujemy ziemię i wsadzamy gunerkę. Ok, udało się. Gunerka na swoim miejscu. Wygląda bardzo dobrze. E, poszło dwieście litrów ziemi, więc dużo, no ale e, trzeba było wybrać dużo, żeby ta ziemia była odpowiednia dla niej. E, pod spód poszedł kompost, e, przykompostowany e, jakieś tam produkty z, z ubiegłego roku. E, granulowany e, również i do tego ziemia z perlitem. Mam nadzieję, że, że to wystarczy. E, zaraz podlewam gunerkę, żeby, żeby dostała wody. Jedzenie jest pod spodem, także wszystko przed nią. Trzymajcie kciuki, e, żeby gunerka jak najdłużej e, tutaj u mnie została, żeby się rozrastała i żeby już w tym sezonie pokazała, co potrafi, e, bo jest faktycznie wyjątkowa. Ok, gunerka podlana, przysypana korą, boki. E, Tutaj była geowłóknina pod spodem, wyciąłem ją na szerokość ponad metra, tak żeby gunerka mogła się rozrastać. E, Oczywiście, jeśli będzie potrzeba, to będę wycinał dalej, także nie ma tutaj kłopotu. E, Niech rośnie. Jeszcze raz dziękuję, dziękuję Piotrowi z kanału Kanna w egzotycznym ogrodzie. Piotruś, e, jak widzisz, gunerka ma się dobrze sadzona, także trzymam kciuki za jej wzrost. Jeśli podoba Wam się film, dajcie łapkę w górę. Dzięki, trzymajcie się, na razie, cześć.